Yo, witam w kolejnym odcinku na moim kanale i dziś robimy tier listę wszystkich zombie z roślin kontra zombie. No i ostatnio robiliśmy też sobie tier listę roślin, więc jak ktoś nie oglądał, no to polecam, to jest taka pierwsza część tego odcinka. No i jeszcze zasady są takie, tutaj nie ustawiamy, że jakieś od najłatwiejszego do najtrudniejszego, tylko po prostu ustawiamy, który jest najbardziej epicki, który jest najfajniejszy. Bo to jest lepsze. Więc dobra, zaczynamy. No i pierwszy to jest ten tancerz, co występuje razem z Disco Zombie. No i on jest taki normalny, ma fajnego wąsa na pewno, to jest spoczko, ma fajną koszulę, więc on jest taki na B, taki normalny, taki spoczko zombie. Okej, no i dalej tu mamy ciekawe, to jest stary design tego tancerza, który zmienili. No i w sumie on jest gorszy, no bo on tak wygląda tak słabiej, że on słabiej tańczy niż ten tu, bo ten ma śmieszniejszy strój, więc on lepiej tańczy na pewno, dlatego tego damy na C. No i teraz baloniarz, no i on jest taki wkurzający, no bo jeśli nie masz kaktusów, no to on ci przelatuje nad wszystkimi roślinami i giniesz. No chyba że jeszcze można ewentualnie tego koniczyny użyć, ale on jest słabą rośliną, jego zazwyczaj się nie ma w swoim deku, więc nie wiem, on taki na C, on trochę mnie denerwuje czasami, ale ma śmieszny strój, ma taką czapeczkę śmieszną i balona. No i dobra, teraz wiaderko głowy. No i to jest fajny zombie, bo ma wiadro na głowie. Każdy, kto chodzi z wiadrem na głowie, jest fajny. No i oprócz tego jest całkiem mocny, więc wiecie, to nie jest mięczak, to jest taki twardziel. On jest na A, ja lubię wiaderko głowego. On jest na A po prostu. Teraz Bungee Zombie. No i on jest trudny do pokonania, no bo trzeba mieć tą palmę i on ci kradnie rośliny, to jest niefajne, ja nie lubię, jak mi kradną, ale w sumie dajmy go na B, no bo on jest inny po prostu, on jest inny niż wszyscy, no bo on atakuje tak z góry, więc to jest całkiem ciekawe, takie kreatywne, no ale za to słabe jest, że ci kradnie rośliny, ja nie lubię, jak ktoś mi kradnie rośliny, dlatego takie B, takie pośrodku. Okej, o, teraz gruby, gruby, gruby to na S, gruby na S, no bo gruby jest fajny, ma taki pojazd, normalnie strzela, to jest epicki zombie, on się idealnie nadaje na top tier listy epickowości. No i teraz pachołek. Więc on w sumie jest taki jak wiaderko, ale trochę gorszy, no bo on już nie ma wiadra na głowie, tylko pachołek. To też jest spoczko, ale nie aż tak epickie jak wiadro. No i też ma mniej życia, ale jego też w sumie każdy zna, on jest znany, więc może. Albo dobra, dajmy mu A, już niech będzie. On jest popularny, on ma wpływy, więc no, jeszcze naśle na mnie mafię. I teraz Disco Zombie. O, Disco Zombie jest fajny, ale taki trochę trudny. On spawnuje właśnie tych tutaj o tancerzy, więc to jest dość wkurzające, ale no ma fajny strój, no i normalnie tańczy, jak idzie, to jest takie epickie.
Więc on jest też na A, on jest na A, on jest fajny. I teraz Michael Jackson Zombie, więc to jest stary design też do Disco Zombie i jego usunęli, no bo Michael Jackson umarł w tym samym roku, co gra wyszła i no wiecie, no tak trochę, no że jako zombie, no to <laughs> trochę, trochę nie, więc usunęli. No i to jest w sumie, to jest jak dla mnie jednak lepszy design chyba niż ten Disco Zombie, no bo no to jest nawiązanie, nawiązania są fajne, więc dajmy go też na A, ale wyżej. O, tutaj na sam szczyt, na sam szczyt, no bo fajnie wygląda. Dobra, no i teraz ten górnik albo kopcio, jakąś fajną nazwę muszę myśleć. No i no, on robi tak, że się kopie i idzie od tyłu. To jest takie, to w sumie jest badziewne, jeśli nie masz tych groszkostrzelców, co strzelają do tyłu, no bo on ci po prostu zjada wszystko. Zazwyczaj na samym tyle ma się jakieś sunflowery, czy tam coś takiego, no ci normalnie niszczy, więc mi się to nie podoba, ale fajnie wygląda. Ma taki górniczy strój, taki kask, więc no dajmy go na B. Dajmy go na B, gdzieś tutaj trochę niżej. I dalej, o nie, Delfin Zombie, ja go nie lubię. On zawsze pędzi w ogóle, ci przeskakuje jeszcze nad roślinami, ci zjada. Nie, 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 ja się na to nie zgadzam. No i też strój ma trochę badziewny. Najfajniejsze jest to, że ma delfina, a taki strój to jakiś taki dziwny, jakiś czerwony w ogóle skafander, jak jakiś nie wiem kto. <laughs> Więc no, on na D akurat, on na D jako pierwszy. No i dobra, Doktor Zombos, no to od razu z miejsca na S, pana to. To jest główny wróg, to powinno nie być S, tylko to powinno być epicki. O, no bo napisałem epicki. No bo ty, muszę to wszystko pozmieniać, no bo to jest lista przecież, który jest najfajniejszy. Dobra, naprawiłem całą listę, teraz już lepiej pokazuję, jak je oceniam. Więc tu są epicki zombie. Tu są zombie bomba, tu są boom zombie, te zombie są dabra, one są tylko takie dabra, takie dabra. A te zombie są, czyli wiecie, one są, więc proszę nie pytać się o te oznaczenia i o mój stan psychiczny. To jest dobra lista, teraz jest lepsza. I teraz lecimy z zombiem basenowym, z kaczuszką. On jest fajny, on jest fajny, ma kaczkę. On jest taki bomba, on jest bomba, to jest bomba zombie z kaczką, kaczka jest bomba. Dajmy go, pan normalnie ja tutaj, o, muszę wybrać idealne miejsce, więc on będzie tu. I teraz zombie z flagą, to jest w sumie taka trochę podróba zwykłego, no bo zwykły, tylko że z flagą, więc nie, no ja już wolę tego klasycznego. On jest tylko taki boom, on jest boom, bo ma boom flagę, więc dajmy go tu. No i teraz futbolista, on mnie dość denerwuje, bo on ma za dużo życia, jego się prawie nie da zabić.
No i no, on jest po prostu, on jest tak mocarny, ale strój ma taki nawet fajny, taki ciekawy, ale nie wiem, no dajmy go na, bo nie wiem, on trochę mnie denerwuje. Będzie tutaj, żeby delfin też nie był taki samotny, no bo się boję zaraz, że tutaj tylko delfin będzie i będzie mu przykro. O, Gargantaur. W ogóle ostatnio odkryłem, że poprawne jest Gargantuar, ale zawsze mówiłem na niego Gargantaur i to lepiej brzmi, tak zostanie. No i to w sumie chyba jest mój ulubiony zombie ze wszystkich, <laughs> jakie istnieją. On idzie na maksa. W ogóle epicki brzmi dość słabo, zmieńmy to na bombastyczny. I teraz to od razu lepiej, no bo Gargantaur taki epicki, no to brzmi trochę słabo, a bombastyczny z dużych liter jeszcze, no to brzmi bombastycznie po prostu i teraz to bardziej pasuje. No więc dobra, teraz Imp. Imp jest taki normalny, on jest taki dobra, taki dobra, taki zwykły, on tak fajnie się wystrzeliwuje, taki, no, taki zwykły zombie. Pójdzie sobie gdzieś tu. O, i teraz ten ziomek, on jest przerażający, bo on tak idzie i nie wiadomo, kiedy wybuchnie, to jest straszne. Trzeba przyznać, że to jest dość ciekawe, taki też, tak samo jak Bungee Zombie, taki kreatywny, kreatywnie wymyślony, więc on jest boom, on jest jak dla mnie boom, powinien trafić gdzieś tutaj, może nawet nad flagę. Trochę jest straszny, ale fajnie wymyślony. Czy ja to mogę przesunąć? No, no, o, dobra, dziękuję. Teraz dziad z drabiną. On tutaj też trochę denerwuje, no bo normalnie się może przez orzecha tak o przedostać, no i ci wbija po prostu i cię zjada, więc to jest słabe, ale ma fajny design, ma idealny design takiego dziada, co chodzi z drabiną, nie wiadomo gdzie. Więc no on jest taki dobra, taki dobra. Także no i teraz gazetowiec. O, on jest ciekawy, bo on tak niby sobie idzie, czyta gazetę, ale jak mu zniszczysz, to wpada w szał i w ogóle biegnie, cię zabija. <laughs> Więc no, to jest fajny zombie. On jest bomba, szczerze mówiąc. On jest bomba, to jest bomba zombie. Dajmy go, no może nawet nad wiaderkiem, a co mi tam. I teraz Pogo. Pogo zombie, on ci kurde tak przeskakuje nad roślinami i to jest niefajne. Ale nie no, on ma dość mało życia, więc można go łatwo zabić. On się też pojawia dosyć późno, nie tak na początku rundy. Także no, on jest taki dobra, ma fajne pogo. Może dajmy go nawet nad balonem, proszę bardzo. I teraz ten tutaj z tyczką, tyczkowiec. Więc on jest dość prosty do zabicia, ale trochę denerwuje, że ci przeskakuje też nad orzechem z tą tyczką i normalnie ci zjada, ale chyba jak masz wyższe, to on nie daje rady przeskoczyć te wiecie, te większe orzechy, więc to jest fajne. No więc no on też jest taki dobra, ale taki niżej, taki gdzieś tutaj.
I teraz gościu z drzwiami. Gościu z drzwiami. Więc ogólnie jego cechy charakteru, no to gościu z drzwiami, no ma drzwi. No ale ma dość sporo życia, ale chyba tam można go na jakieś inne sposoby zabijać, że chyba chomperem, jeśli dobrze pamiętam, to on go od razu zjada. I tym bąblowym grzybem, tym takim większym, to się tak jakby przebija przez te drzwi i jego atakuje, więc można go łatwo zabić. On jest też dabra, on jest po prostu dabra. Taki zwykły gościu z drzwiami. Wiem, że za dużo razy to powtarzam. Ale dobra, o, teraz wkurzający nurek. On tak płynie pod wodą, ale jest mniej wkurzający niż delfin. Ale no on jest taki, o, taki nie wiem. Czekaj, nie tu. O, tutaj, o, proszę bardzo. W sumie delfin powinien być tu. Także teraz przechodzimy, o, klasyczny zombie. No to klasyczny jest bombastyczny, to jest klasyczny design. Tego nie da się z nikim pomylić, człowieku. To jest po prostu klasyczny zombie, klasyczny zombie. On, ale dobra, nie jest aż tak dobry jak gruby. On idzie tutaj do bombastycznych. Także no. Przechodzimy teraz do tego, to jest jakiś narciarz czy coś tam, on po tym śniegu jedzie. No i on jest taki, <laughs> o, nie wiem, taki, on nic nie robi w sumie, taki zwykły zombie, tylko może być tylko na śniegu i takie tam, taki nie wiem, słaby jest. O, Yeti zombie, o, on jest fajny, bo za nim się kryje jakaś w ogóle mroczna historia, on jest tajemniczy, no bo się pojawia tylko w jednym levelu, chociaż ostatnio mi, nie wiem, coś się chyba zgliczowało czy coś, bo grałem sobie w survival na basenie i po prostu on mi wyszedł, nawet to jest nagrane, no bo to było, jak nagrywałem klipy do poprzedniego odcinka z roślin, więc to jest śmieszne. Ale no, on daje jeszcze milion diamentów, to jest najlepsze. On tutaj jest bombastyczny, tego nie można zmienić, on jest zdecydowanie bombastyczny. Tylko nie wiem, czy dać go wyżej od doktora Zombosa. No może nie, no doktor Zombos to jednak główny wróg, no wiadomo, on jest taki tajemniczy, nie wiadomo, może się okazać, że on tak naprawdę jest jakimś słabiakiem, że on tak naprawdę to jest przebrany delfin i no, więc dlatego damy go tu. I teraz, o, ten taki śmieszny, co robi śnieg, Śnieżek może tak go nazwijmy. No i Śnieżek jest taki, no może trochę denerwować, bo jeśli go nie zabijesz szybko, no to ci tego śniegu naspawnuje, nie możesz stawiać roślin i takie tam, ale za to trawą bardzo łatwo go zabić. Dobra, dajmy go na boom, dajmy go na boom. On jest taki, on jest boom, ma fajny, co to w ogóle jest? Jakiś, nie wiem, maszyna do śniegu. Ma fajną maszynę do śniegu i to wszystko.
Także oto jest moja lista. Ten odcinek wyszedł trochę bardziej chaotycznie niż poprzedni z roślin, ponieważ wiecie, bo zombie zjadły mi mózg i kazały mi zrobić tą listę i teraz nie mam mózgu i więc patrzcie na to, tym razem udostępniam tą tier listę na Facebooku. Wy też musicie udostępnić ten filmik na Facebooku, na Twitterze, o kurde, dobra, udało się wydostać. <laughs> Więc no, oto jest moja lista ponownie, można się przyjrzeć. I to by było na tyle. Także do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!